Psy, te wierne towarzysze, mają także swoje lęki, o których wielu z nas nie wie. Czy wiedziałeś, że nawet najodważniejszy pies może mieć niewytłumaczalne fobie? Wyobraź sobie psa, który szczeka na cień drzewa lub chowa się w kącie na dźwięk odległego hałasu. Co się dzieje w jego głowie? Psy mają skomplikowany świat emocjonalny, a ich lęki mogą być tak różnorodne, jak ich osobowości. Od burzy po fajerwerki wiele czynników może wywołać panikę u naszych czworonożnych przyjaciół. Ale dlaczego tak reagują? Czy próbują nam coś zakomunikować? Obserwując swojego psa, możesz się zastanawiać, czy jest po prostu bojaźliwy, czy może kryje się za tym coś głębszego? Zrozumienie, co przeraża Twojego najlepszego przyjaciela, jest kluczowe, aby stworzyć dla niego bezpieczne i przytulne środowisko. Przygotuj się na zanurzenie w świat, w którym lęki psów są demistyfikowane i odkryj, jak małe gesty mogą znacząco wpłynąć na ich życie. W końcu poznanie lęków swojego psa to pierwszy krok do pomocy w ich przezwyciężeniu. Powszechne czynniki wywołujące lęki u psów. Psy, podobnie jak ludzie, mają swoje źródła strachu i lęku. Jednym z najczęstszych czynników wpływających na te zwierzęta są głośne dźwięki, takie jak huk fajerwerków, grzmoty czy syreny. Te hałasy mogą być intensywnie przerażające dla psa, który ma znacznie lepszy słuch niż my. Dla nich każdy wybuch może być postrzegany jako zagrożenie, co prowadzi do reakcji paniki. Ważne jest, aby opiekunowie rozpoznawali te momenty i szukali strategii, które pomogą ich psom poczuć się bezpieczniej. Innym czynnikiem, który może wywołać lęk u psów, jest wprowadzenie nowych doświadczeń. Zmiany otoczenia, takie jak przeprowadzka czy przybycie nowych zwierząt i osób, mogą być dla nich stresujące. Psy są stworzeniami przyzwyczajonymi do rutyny, a gdy stają w obliczu nieznanego, mogą czuć się niepewnie. Ta niepewność może manifestować się na różne sposoby, od wahania w eksplorowaniu nowych przestrzeni po zachowania ucieczkowe. Ponadto traumatyczne doświadczenia odgrywają znaczącą rolę w rozwoju lęków u psów. Psy, które zostały porzucone lub maltretowane, mają większe szanse na rozwój lęków, które mogą utrzymywać się przez całe życie. Te traumy mogą tworzyć negatywne skojarzenia z określonymi sytuacjami lub osobami, co utrudnia proces socjalizacji i adaptacji. Rozpoznanie przeszłości swojego psa jest kluczowe dla zrozumienia jego reakcji i udzielenia mu pomocy. Interesujące jest, że lęk jest naturalną i instynktowną odpowiedzią, która ma na celu ochronę psów przed potencjalnymi niebezpieczeństwami. Jednak gdy lęk staje się nadmierny, może negatywnie wpływać na jakość życia zwierzęcia. Dlatego opiekunowie powinni być czujni na te czynniki i dążyć do stworzenia bezpieczniejszego i bardziej przyjaznego środowiska, w którym pies może swobodnie eksplorować i interagować. Sygnały lęku i niepokoju u psów. Identyfikacja sygnałów lęku i niepokoju u psów jest kluczowa, aby opiekunowie mogli zareagować w odpowiednim momencie i pomóc swoim futrzanym przyjaciołom.
Zachowania wskazujące, takie jak drżenie, nadmierne szczekanie i skłonność do chowania się, to niektóre z pierwszych manifestacji, które mogą być zauważone. Te zachowania mogą być wołaniem o pomoc, wskazując, że pies czuje się zagrożony lub niepewny. Dlatego ważne jest, aby opiekunowie byli czujni na te zmiany w zachowaniu. Drżenie to powszechna reakcja na lęk, która może pojawić się nawet w sytuacjach, które wydają się dla nas nieszkodliwe. Pies, który drży, może okazywać strach przed konkretnym dźwiękiem lub nową sytuacją. Nadmierne szczekanie z kolei może być formą komunikacji, ale także oznaką stresu. Opiekun powinien obserwować, czy szczekanie towarzyszy innym sygnałom niepokoju, takim jak przyspieszone oddychanie czy napięta postura ciała. Chowanie się to kolejne typowe zachowanie psów, które odczuwają lęk. Kiedy pies się chowa, próbuje chronić się przed sytuacją, którą postrzega jako groźną. To zachowanie można zaobserwować w miejscach takich jak pod łóżkiem czy w bardziej odosobnionych częściach domu. Ważne jest, aby opiekun nie zmuszał psa do opuszczenia kryjówki, lecz raczej zaoferował bezpieczną przestrzeń, w której może poczuć się chroniony, aż poczuje się bardziej komfortowo. Oprócz tych sygnałów, istotne jest podkreślenie, że każdy pies jest unikalny i może manifestować swoje lęki na różne sposoby. Niektóre psy mogą stać się bardziej agresywne, gdy są przerażone, podczas gdy inne mogą przyjąć postawę uległą. Rolą opiekuna jest obserwowanie i rozumienie tych niuansów, dążąc zawsze do zapewnienia psu bezpiecznego i spokojnego środowiska. Zrozumienie sygnałów lęku i niepokoju nie tylko pomaga w ochronie psa, ale również wzmacnia relacje między opiekunem a zwierzęciem. Rozpoznając i uznając uczucia psa, opiekun może wspólnie z nim pracować nad pokonywaniem tych trudności i wspierać jego emocjonalny dobrostan. Sygnały lęku i niepokoju u psów. Psy, podobnie jak ludzie, mogą manifestować sygnały fizyczne, gdy są przerażone lub niespokojne. Jednym z głównych wskaźników jest zmiana w częstości akcji serca. Gdy pies jest przestraszony, jego serce może przyspieszać, co odzwierciedla instynktowną reakcję walcz lub uciekaj. Można to zauważyć, kładąc rękę na klatce piersiowej zwierzęcia, gdzie bicie serca staje się szybsze i intensywniejsze. Ponadto oddychanie psa może stać się szybsze i płytsze, co jest wyraźnym wskazaniem, że jest w stanie gotowości i nie czuje się bezpiecznie. Innym istotnym sygnałem, na który należy zwrócić uwagę, jest zachowanie destrukcyjne. Psy, które czują się zagrożone, mogą zacząć gryźć meble, drapać drzwi lub nawet kopać w podłodze. Tego typu zachowanie często pojawia się jako próba ucieczki od sytuacji, która wywołuje lęk. Jeśli pies czuje się uwięziony w środowisku, które go przeraża, może próbować za wszelką cenę znaleźć wyjście. To naturalny impuls, ale może skutkować uszkodzeniami w domu oraz zagrożeniem dla zdrowia samego zwierzęcia.
Ponadto psy często przejawiają swoją lękliwość, ukrywając się. Mogą szukać małych miejsc, jak pod łóżkiem czy w szafach, gdzie czują się bezpieczniej. Ta chęć do schowania się jest instynktowną próbą ochrony przed postrzeganą groźbą. Gdy pies się ukrywa, jest to wyraźny znak, że nie czuje się komfortowo w danym otoczeniu. Nadmierne szczekanie to również znak, że coś jest nie tak. Pies, który szczeka bez przerwy, może wyrażać swój strach lub lęk w odniesieniu do bodźca zewnętrznego. Takie zachowanie, oprócz tego, że jest sygnałem stresu, może powodować dyskomfort zarówno dla opiekunów, jak i sąsiadów, co tworzy cykl stresu zarówno dla psa, jak i osób wokół. Strategie pomocy psom w pokonywaniu ich lęków. Jedną z najskuteczniejszych strategii pomagających psom pokonać ich lęki jest desensytyzacja. Proces ten polega na stopniowym narażaniu zwierzęcia na bodziec, który je przeraża, w sposób kontrolowany i na niskich poziomach. Na przykład, jeśli pies boi się grzmotów, opiekun może zacząć od odtwarzania nagrań dźwięków burzy na bardzo niskim poziomie, nagradzając zwierzę smakołykami, gdy pozostaje spokojne. Z czasem można zwiększać głośność dźwięku, zawsze towarzysząc temu pozytywnym wzmocnieniem. Metoda ta pomaga psu kojarzyć dźwięk z pozytywnymi doświadczeniami, co zmniejsza jego strach. Pozytywne warunkowanie to również cenne narzędzie. Polega ono na nagradzaniu psa za spokojne zachowanie w sytuacjach, które zazwyczaj go przerażają. Przykładem może być oferowanie specjalnego smakołyku lub pieszczoty, gdy pies zachowuje spokój w stresującej sytuacji, jak obecność nowego zwierzęcia lub wystrzały fajerwerków. To podejście nie tylko zmniejsza lęk psa, ale także wzmacnia więź między nim a jego opiekunem. Inną techniką, która może być niezwykle pomocna, jest stworzenie bezpiecznego i komfortowego środowiska. Można to osiągnąć, tworząc w domu specjalną przestrzeń, w której pies może się schować, gdy czuje się zagrożony. Ta przestrzeń może zawierać miękkie legowisko, ulubione zabawki, a nawet ubranie opiekuna, które daje poczucie komfortu i bezpieczeństwa. Przytulne otoczenie pomaga zmniejszyć stres i poczucie bezbronności. Dodatkowo, stosowanie produktów uspokajających może być opcją do rozważenia. Istnieją obroże, które uwalniają feromony, spray, a nawet leki przepisywane przez weterynarzy, które mogą pomóc w procesie redukcji lęku. Ważne jest, aby skonsultować się ze specjalistą przed rozpoczęciem jakiejkolwiek terapii, aby upewnić się, że produkt jest bezpieczny i odpowiedni dla psa. A teraz pytanie do Ciebie, jaki strach Twojego psa najbardziej Cię zaskoczył? Podziel się w komentarzach. Twoje doświadczenie może pomóc innym opiekunom, którzy stają przed podobnymi wyzwaniami. A jeśli znasz kogoś, kto ma pupila, nie wahaj się podzielić tym filmem. Razem szerzmy wiedzę i miłość do naszych czworonożnych przyjaciół. Bądź na bieżąco, ponieważ w następnym filmie przyniesiemy więcej niesamowitych ciekawostek, które jeszcze bardziej połączą Ciebie i Twojego pupila. Do zobaczenia!